Panie prezesie, jesteśmy na mazowieckich uroczystościach obchodów jubileuszu stu sześćdziesięciu lat Powstania Styczniowego e, Bractwo Kurkowe. Proszę powiedzieć, co to jest za wydarzenie przede wszystkim oraz dlaczego pan po raz kolejny bierze udział jako gość honorowy.
Czuję się zaszczycony, że zostałem zaproszony, ale współpracujemy z Bractwem Kurkowym z uwagi na to, że mamy podobne zainteresowania. Bractwo Kurkowe hołubi i uczci rocznice patriotyczne. My również w czasie naszych eventów, spotkań i organizowanych przedsięwzięć również bardzo często właśnie mówimy i wracamy do korzeni naszych rodów, naszych, prawda, praojców, naszych nawet powstańców styczniowych. I stąd właśnie moja tutaj dzisiaj jest obecność. A poza tym e, uczestnicy ważni i organizatorzy tego dzisiejszego spotkania zostali rok temu na tym właśnie, na tej właśnie uroczystości honorowani pierścieniem stulecia niepodległości Rzeczpospolitej Polskiej. I na tym właśnie spotkaniu chciałem im wręczyć taki właśnie panteon, w którym znajdują się w tym roku, teraz, w którym znajdują się uhonorowane osoby tymże pierścieniem.
W tym roku, jak rozumiem, teraz. A proszę naszym widzom właśnie pokazać, jak ten album tak wygląda, chociaż z grubsza.
Ten jest właśnie dedykowany pani Annie Marii Costa. I jak Państwo zobaczycie, tu znajduje się około stu czterdziestu różnych, różnych nazwisk osób wcześniej uhonorowanych na czele z panem prezydentem Wałęsą, panem premierem Jerzym Buzkiem, panią Anną Marią Anders-Costa, panem Gniewomirem Rokosz-Kuczyńskim i wieloma innymi, i wieloma innymi osobami z osób publicznych, jak również i niekoniecznie. Są i przedsiębiorcy, są i twórcy, artyści, księża, generałowie, politycy, przedsiębiorcy. Także nie ma jak gdyby mechanizmu wskazującego, że tylko jedna grupa zawodowa czy społeczna znajduje się tutaj w tym panteonie.
Panie prezesie, pan jako prezes Stowarzyszenia Wspierania Bezpieczeństwa Narodowego oraz jako prezes Krajowego Stowarzyszenia Informacji Niejawnych, za chwilę będziecie organizować kolejne wydarzenie. Co to będzie za kongres i kiedy będzie?
Jesteśmy w dosyć trudnej sytuacji społeczno-gospodarczej, a nawet można powiedzieć i militarnej. I dlatego też przygotowujemy dziesiąty Kongres Bezpieczeństwa Narodowego i jednocześnie gospodarczego. Organizujemy go w Rynie nad Zalewem Zegrzyńskim i uważamy za, za stosowne, żeby przybliżyć naszym uczestnikom zagrożenia, podpowiedzieć, jakie środki stosować na czas zagrożeń terrorystycznych czy, czy, czy cybernetycznych.
I jednocześnie zwrócić uwagę, że niestety żyjemy w czasach trudnych i gospodarczych, i ekonomicznych, i politycznych, i militarnych zwłaszcza, gdzie za naszymi granicami w każdej chwili może dojść do jakiejś nieprzewidywanej i nieoczekiwanej eskalacji. Tego nikt nie wie na dzisiaj.
I ostatnie pytanie, panie prezesie, z racji tego, że dzisiaj tak naprawdę całe wydarzenie wiąże się wokół tematu powsta- e, powstania styczniowego, jak by można było podsumować tamto powstanie? Czy to powstanie styczniowe tak naprawdę mm, e, wiele wniosło ku odzyskaniu naszej niepodległości, niepodległości Polski?
Ktoś mówił kiedyś, że jesteśmy narodem wybranym. Tyle martyrologii, co naród polski przeszedł, nasi ojcowie, praojcowie i wcześniejsze pokolenia, to moglibyśmy obdzielić kilka narodów. Jesteśmy wyjątkową nacją, która nie poddaje się, która walczy w trudnych warunkach. Proszę patrzeć, panie redaktorze, w czasie drugiej wojny światowej Polska była liderem ruchu oporu, prawda? Jedni z niewielu postawiliśmy się Niemcom i walczyliśmy do upadłego. Czy to było słuszne, czy nie? Różnie ludzie oceniają, ale myślę, że dzisiaj wspominamy naszych bohaterów z wielką czcią. Dzisiaj w czasie apelu poległych serce, serce stawało, serce drżało, kiedy wyczytywaliśmy o naszym bohaterze Traugutcie, prawda, i o wielu innych bohaterach Powstania Styczniowego, z których możemy brać przykład i walczyć o niepodległość.